Witajcie kochani w pierwszym od bardzo dawna daily vlogu na moim kanale, a tak naprawdę nie będzie to daily vlog, tylko będzie to vlog weekendowy. Zaczynamy. Już e, raz mi się tak zdarzyło, że zaczynałam vlog nagrywać w piątek wieczorem po pracy, aczkolwiek wtedy piątki wieczorem nie musiałam jeszcze świecić sztucznego światła. Ja jestem straszną marudą, jeżeli chodzi o tę porę. Nienawidzę yy, zimy, czekam już po prostu na wiosnę. To jest moja ulubiona pora roku. Chcę, żeby było już yy, jaśniutko, cieplutko, żeby dni były długie. Tak teraz dotarło do mnie, że w sumie ten vlog, początek przynajmniej jego, będzie bardzo podobny do tego, co wtedy nagrałam, bo teraz też czekam na dostawę z Tesco. A, a to ci niespodzianka. Taki mój mały piątkowy rytuał, ale jednak ten weekend będzie wyglądał zdecydowanie inaczej um, niż tamten, o czym się w trakcie trwania tego filmu przekonacie. Moje zakupy przyjechały. Jezu, uwielbiam ten moment. Ale niestety wysiadła mi żarówka. Nie mam drabinki, a na krzesełku mi za nisko. I tak jakoś nie mam weny, żeby to wymienić. Będę musiała poczekać, aż przyjedzie ktoś i mi wymieni. Uff, rozpakowane. Ale powiem wam, że już któryś raz z rzędu jest tak. Generalnie nigdy nie mam problemów z Tesco, zawsze wszystko jest spoko. Ale ja widzę, że oni mają problem z odróżnianiem zapachów do moich e, odświeżaczy powietrza, które mam w mieszkaniu. E, to są te takie Airwicki standardowe, automatyczne, które co jakiś czas psiukają. No i słuchajcie, z tego co ja pamiętam, jestem tego pewna na sto procent. To już mi się zdarza drugi raz, kiedy zamawiam inny zapach, a przychodzi inny. Tym razem jestem pewna, że zamawiałam jakiś zapach owocowy, właśnie jakieś tam um, owoce z dzieciństwa, coś w ten deseń. A przyszło, słuchajcie, szarlotka z lodami waniliowymi. No dobra. Szarlotka jest z jabłek, jabłka to owoce, ale to nie był ten zapach. No ale nieważne, nie wiem o co chodzi, bo z niczym innym <laughs> nigdy nie było pomyłek. A tutaj już drugi raz z rzędu jest tak, że jak zamawiam sobie zapach, to przychodzi inny. Także tak, no ale nic. Eee, cieszę się, że przyjechał tak wcześnie, bo dzięki temu mogę jeszcze sobie coś porobić i chyba już ściągnę sobie moje paznokcie, bo mam straszne odrosty. Czego teraz nie zobaczycie, bo się nie chcę sfokusować, a może jednak. Tak, także mam odrosny, odrosty straszne i zrobimy sobie nowe paznokcie, albo przynajmniej ściągniemy stare. Albo może poczekamy jutro, aż będzie ładne słońce. Nie wiem, co mam robić w sumie, bo trochę bym pokolorowała. Boże, moje rozkminy piątkowe to jest po prostu poezja, naprawdę, polecam. Jestem najlepsza, wiem o tym.
Listen to the melody and let yourself go. It's easy if you want it, so feel it grow.
Invite all your friends and the people you know. And the stars deep in the universe will put on a show.
Są takie dni, kiedy człowiek nie może podnieść się z łóżka. A ja nie chciałam marudzić dzisiaj. No ale wiecie, kobiety czasem muszą. Jest po dziewiątej, obudziłam się, ale jakoś nie chce mi się wstać. Dzisiaj będzie taka sobota totalnie po prostu, powiedziałabym brzydko, ale nie chcę tu przeklinać. Także na luzie. <laughs> A jutro powinno być bardziej ekscytująco. Zwykle jest tak, że w weekendy właśnie robię jakieś nagrywki. I zwykle jest to sobota, ale tym razem przestawiłam sobie wszystko i będę nagrywać w niedzielę, czyli jutro. Także dzisiaj odpoczywamy, nigdzie nie wychodzimy, a jutro będzie bardziej intensywnie.
Like a bird that wants to fly, like a star that needs the night. See it in your eyes. I'll follow you. I love the way voice sounds when you say, forever we will stay. I'll go your way.
Raz w tygodniu sobie pozwalam na um, odrobinę luksusu i rano sobie robię właśnie e, taką e, kawę z ekspresu e, z bitą śmietaną i z posypką, jak w Starbuniu troszkę, ale tylko troszkę. Mm, zwykle w tygodniu nie mam na to czasu, żeby się aż tak bawić, także weekend jest takim dniem. I dzisiaj w kubasku, który dostałam od Betty, który bardzo lubię, właśnie pora na poranną kawę. Wczoraj już mi się nie chciało, ale obczajcie te odrosty, po prostu muszę coś z tym zrobić, bo to jest masakra. Tak, strasznie nie lubię tak mieć <laughs> odrośniętych paznokci, już jest pora po prostu. Właśnie założyłam sobie te płatki pod oczy, jakie one są śmieszne, bo one są um, połączone, w ogóle odkryte jakimiś takimi e, warstwami. Tutaj pozostało i zostały dwa takie jeszcze były plasterki, pomiędzy tym była folia, a same w sobie są cienkie, fajnie się dopasowują, właśnie wam pokażę. Wyglądam fantastycznie.
Normalnie glamour. Ale przynajmniej trochę sobie oczka ogarnę przy sobocie, a co tam? Ale są po prostu tak śmieszne i takie przyjemne uczucie. O matko. Mam czasem problem, że te, te plastry pod oczy kolagenowe nie zawsze mi dobrze przylegają i mnie denerwują, a te są naprawdę bardzo, bardzo wygodne i bardzo przyjemne. Hmm? Używałyście? Mi się podobają. Zawsze największy problem, który wybrać kolor. Uwielbiam hybrydy i zawsze miałam obsesję na punkcie lakierów. Ten swoją drogą jest piękny, bardzo lubię ten kolor. Polecam. Chyba mówiłam o tym ostatnio. To jest ten, który mam teraz na tych palcach. No i co ja mam zrobić? Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Mam moje nowe pazurki, zrobiły się. E, I to są dwa kolory, których użyłam, czyli Red Carpet i Pink Doll. Oczywiście e, podejrzewam, że jutro pokażę wam je już w dziennym świetle, bo dzisiaj się tak pobrałam z tym wszystkim, robiłam tak milion różnych rzeczy, że już się zrobiło ciemnawo, ale paznokcie są gotowe. Uwielbiam, jak są takie nowe. Hmm. W ogóle to przy okazji, jak tu sobie będę sprzątać, powiem wam o jednej rzeczy, bo na pewno wiem, że będą pytania i chcę tylko tak szybko po prostu przez to przejść, e, bo już są pytania. E, Felicjana już ze mną nie ma, tak czasami po prostu w życiu bywa, e, więc znowu mieszkam sama, ale mocno zastanawiam się nad adopcją jakiegoś kociaka. I tutaj jest pytanie do was, e, czy znacie jakieś właśnie e, fajne schroniska, organizacje, miejsca, domy tymczasowe, takie godne polecenia w Warszawie, z którymi właśnie mogłabym to <laughs> załatwić, źle to powiedziałam, z którymi po prostu mog- będę mogła się skontaktować za jakiś czas, bo nie wiem jeszcze kiedy to będzie, coraz intensywniej o tym myślę, ehm, ale jeszcze nie wiem kiedy to zrobię, natomiast na pewno wiem, że za jakiś czas będę chciała to zrobić i zrealizować. Także jeżeli macie jakieś typy, to piszcie na dole. Generalnie jestem strasznie kijową panią domu, o czym wiedzą wszyscy, ale od czasu do czasu jednak lubię sobie coś zjeść w domu. Eee, I pokażę wam moją ostatnio ulubioną zupę, która jest mega prosta, jak na kijową panią domu przystało. Tak, to jest mieszanka Horteksu Zupa Królewska e, i ona jest, tu jest w ogóle szpinak, e, różnego rodzaju warzywka i do tego sobie daję właśnie ser pleśniowy. I ostatnio kupiłam jakiś taki śmieszny orkiszowy, dlaczego się nie chcesz sfokusować, gościu? O, dziękuję. E, orkiszowy makaron, będę go jadła pierwszy raz i dodamy właśnie trochę tego makaronu do tej zupy, zobaczymy, Jak się z tym makaronem sprawdzi. Bo ostatnio jadłam ją z, rurecz- z rureczkami penne i było spoko, więc tym razem prze- przetestujemy coś takiego. Witam Was, moi drodzy, w niedzielny poranek. W sumie nie taki poranek, bo jest godzina dziesiąta już, więc... No dobra, no poranek jeszcze, ale myślałam, że wstanę wcześniej, bo trochę mam rzeczy dzisiaj do zrobienia. Ale wczoraj jakoś tak dosyć spontanicznie włączyłam sobie film o Amy Winehouse i że włączyłam go około północy, no to skończyłam go oglądać po drugiej, a potem jeszcze nie mogłam zasnąć, no. No i właśnie takie są efekty, ale już mam umyte włosy, już kawusia jest zrobiona, także wypiję kawę, zrobię sobie makijaż i będę musiała nagrać kilka filmów. Um, no bo tak, bo to jest dzień nagrywek. A potem najprawdopodobniej, jeżeli nic się nie zmieniło, a muszę to jeszcze potwierdzić, e, jedziemy na targi Beauty Forum do Expo. Także y, zapowiada się bardzo fajny, intensywny dzień. Ja jestem gotowa do nagrywek. Teraz zadzwonimy szybko do łobuzów, bo ja nie wiem, co się dzieje. Nie odzywają się. Boże, jak tu ciemno. Ale cóż. Hmm. Ktoś mnie odrzucił. Nie chcą ze mną gadać. Um, jeszcze mam do złożenia e, film urodzinowy dla Beaty. Tam w ogóle na oknie tu e, stoi prezent dla niej. Boże, jak ciemno, matko. Tak się ustawiłam, że mam światło za sobą, jestem zdziwiona, no ale nieważne. Um, także mamy nadzieję, że się jej spodoba. A oprócz tego właśnie montuję film dla niej z e, życzeniami i nie tylko. E, to będzie dosyć ciekawe przeżycie. Jeżeli chodzi o ten film, jest naprawdę, takiego filmu chyba nikt nie dostał jeszcze w życiu, ever. <laughs> No, e, dobra, biorę się za nagrywanie i zobaczymy, co dalej. O, rozjaśniło się. Moje paznokcie są magiczne. Mam magiczne paznokcie, zobaczcie, rozjaśniłam obraz. I znowu się robi ciemno. No, chyba nie są aż takie magiczne. Nagrywki skończone. Tak, to jest rozpiździaj.
A wam się podobają moje usta? Burżuła, jakby co. Ole flamingo chyba. E, udało mi się dobić do Dariusza. Słuchajcie, śpiochy spały. Ale luzik już się ogarniają, także ja też się ogarniam. I będziemy do nich jechać, czy jakiś hajs wyciągnąć. Bo może coś kupimy. Mam w planie kupić szczoteczkę od Hani Digital, ale zobaczymy, czy mi się uda. Bo może się okazać, że już nie będzie na przykład, no bo już jest drugi dzień targów. Ale hajs zawsze się przyda. Jedziemy do łobuzów. Rzecz, której nie znoszę robić, to jest wyrzucanie śmieci. Nie wiem, czy wam o tym mówiłam, czy nie. Ale to jest najgorsza rzecz. Nie znoszę tego robić, po prostu nie znoszę. Winda jedzie. Mogłaby się pospieszyć. Deszcz pada. <laughs> Jak ja nie lubię deszczu. Ale dobrze, że jedziemy samochodem, więc nie zmokniemy. Przynajmniej ja teraz tylko, ale na szczęście do metra mam blisko, także mykamy.
I know, you know, you know, I know.
Zobaczcie, nasza gwiazda jest w gazecie. Czytacie takie przedsiębiorcze gazety? Dariusz, czytasz takie przedsiębiorcze?
Of course!
No ja myślałam właśnie, My Company i proszę. Kto tutaj jest?
Stylizacja Karina Gołębiewska.
Karol...
Ale wypisali mi z nazwiska i to było takie dziwne, bo Karolina
No nie.
Tutaj jest gdzieś Gołębiewska.
Gołębiewska. Ja się czułam jak w szkole.
Tak, tu, nie, tu u góry jest, tu.
Tu też jest Gołębiewska.
A jest, o jest Gołębiewska, o faktycznie, Boże, jak dziwnie. Masakra. Sama wybierałeś zdjęcie, czy wysłałaś im kilka?
Nie pamiętam już, bo to było tak dawno temu, wiesz, to właśnie, to mówię, że to jest tak dawno, bo widać, jak podawałam liczbę subskrypcji i w ogóle właśnie, teraz tak czytam, to bym inaczej to powiedziała.
No. <laughs> Jak zawsze.
Oh yeah. Don't you know we're getting old for this game? So why you keep playing, boy? Walking around like you're some kind of star, yeah.
Pokaż, co masz.
Zobaczcie, co mam dzisiaj. Będzie test na YouTubie.
Co kupiłeś?
Takie urządzenie, które wyciąga soki yy, z owoców.
<laughs> Drinki z palenką możesz zrobić.
Dzisiaj będzie teścik na kanale.
'Cause you only bring me down. But now I am gonna fly. You're gonna be
Wjeżdżam na górę, ale zmokłam, <laughs> powiem wam. Masakra. Ale usta się w miarę trzymają. Nie ma tak jak burżuła. Że... Jejku, idę odpocząć. Nogi mi ważą do tyłka, naprawdę, uwierzcie. Bo się rozmazałam w ogóle. Sorry, że się tak patrzę, ale zawsze jak nagrywam telefonem, to właśnie mam jakąś taką tendencję patrzenia się na siebie. <clears throat> O Boże. Powiem wam, że jestem gapa. Bo zorientowałam się, że przed wyjściem zapomniałam wam... O, moje włosy. Tak wyglądają moje włosy. Wracając, przed wyjściem zapomniałam wam upublicznić najnowszy film z ulubieńcami. Więc zaraz to zrobię. I w ogóle jakoś tak, nie wiem, nie miałam w ogóle weny do gadania na mieście, sorry. Znaczy na mieście, jak byliśmy na targach. Także nie pogadałam do was, ale może coś tam trochę zobaczyliście. Zresztą zaraz wam jeszcze tak szybciutko opowiem. E, niby nie byliśmy tam długo, ale się zmęczyłam. E, ale nie będę narzekać, bo generalnie jestem bardzo zadowolona. E, fajnie było spotkać się z dziewczynami z Semilaka, fajnie było pogadać z Hanią, w ogóle też kilkoro z was podeszło do nas, więc też było spoko, w ogóle bardzo przyjemnie. E, no i od czasu do czasu, ja pamiętam, wydaje mi się, że w zeszłym roku nie byłam na tych targach, nawet na pewno na tych targach w zeszłym roku nie byłam. A jednak od czasu do czasu fajnie sobie na coś takiego pójść, popatrzeć, tak bardziej, żeby się spotkać w sumie z ludźmi niż jak na jakieś wielkie zakupy, bo mi się chyba strasznie pozmieniało i wolę, jeżeli już kupuję, to wolę zamawiać wszystko online. Dziwne to jest, powinno być na odwrót, prawda? Powinnam bardziej lubić e, jednak coś pomacać, dotknąć, zobaczyć, jakie to jest w realu, a ja lubię niespodzianki i zamawianie z internetu. No ale cóż. Na Oleśkę nic nie poradzicie. Dobra, muszę sobie coś zjeść. Film wrzuciłam właśnie, dlatego była mała przerwa. Chociaż wy pewnie nie zauważyliście, no bo w montażu nie ma przerwy. E, film wrzuciłam, więc mogę iść coś zjeść w końcu. Nie wiem jeszcze co. Mam zupę z wczoraj. Pamiętacie, jak gotowaliśmy zupę? No to zupa jest i pewnie właśnie zaraz sobie tą zupę odgrzeję, bo jest pyszka, uwielbiam ją. To są moje jakże szalone y, łupy z targów. Dziewczyny z Semilaka dały mi zapas Semilajka, bo on normalnie nie jest dostępny. E, tako, tylko jego można dostać w, przy zakupie zestawu startowego. Od Hani dostałam szczotę, którą bardzo chcę przetestować, bardzo chcę w ogóle zrobić film z nią, jak się nią, nią nakłada podkład, bo jestem jej bardzo ciekawa. No i taka trochę moja mała tradycja, jeżeli chodzi o targi Beauty Forum, zawsze W Maestro jakiś pędzelek mi wpadnie, bo one są tam wtedy podyszkę. I za te właśnie dałam dwadzieścia złotych i mam taki bardzo, bardzo cieniutki do linera i taki mega, mega, mega mini, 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 zaraz wam przybliżę. A widzicie, to jest ten taki mini, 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 mini do brwi będzie i to jest taki bardzo cieniutki do linera. Yy, ten do brwi to jest sześćset sześćdziesiąt, a ten do linera to jest siedemset osiemdziesiąt chyba. Tak, dokładnie. Także łupy jak ta lala. No ale cóż. Ja mam tego wszystkiego za dużo, nic mnie, o, nic mnie szczególnie nie kusiło. Także wystarczy. Powiem wam, że taka vlogerka ze mnie jak się masz, po prostu... O, dajcie spokój. Wyszłam z wprawy, nie umiem nagrywać daily vlogów. Jakoś nie jestem z siebie zadowolona. Miałam wam dzisiaj nie marudzić, no i wyszło jak zwykle. Także lepiej jak zastosuję się do techniki kończ, waść, wstydu oszczędź, idź zmyć makijaż um, i skorzystaj z ostatnich chwil weekendu, bo jutro znowu praca. Jutro też ma przyjść pan od internetu i ma mieć szybszy internet. Zobaczymy. No, także jeżeli nie zanudziliście się na śmierć podczas tego vloga, co jest bardzo możliwe, bo był on tak ekscytujący, że aż w ogóle, to dajcie łapkę w górę. <laughs> Oczywiście zachęcam Was do zerkania do opisu jak zawsze i do subskrypcji, jeżeli jesteście na moim kanale po raz pierwszy. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że będę z siebie bardziej zadowolona wtedy i z tego filmu. No nic, buziaki.
Oh, oh, baby. Oh, oh, baby. Oh, oh, baby. Oh, oh, baby.